Rozstałeś się z dziewczyną i zastanawiasz się, czy warto do niej wracać? W tym filmie w 7 punktach dowiesz się, kiedy warto to zrobić, a kiedy lepiej o niej zapomnieć. Jeśli była zaczęła się z kimś spotykać zaraz po rozstaniu, to prawdopodobnie ta osoba była już tam wcześniej. Ale to jeszcze nie oznacza, że twoje szanse są zerowe. Ponieważ gdy była zobaczy, że już tobie nie zależy, nie zamierzasz do niej wracać i pokażesz się z atrakcyjnej strony, to rośnie prawdopodobieństwo, że znowu za tobą zatęskni. Jednak gdy widzisz, że twoja była partnerka jest ewidentnie zakochana w nowej osobie, to lepiej będzie odpuścić. Ale w sytuacji, gdy nie masz takiej pewności lub dopiero podejrzewasz, że była zaczęła się z kimś spotykać, to musisz zważyć na to, że emocje zarówno po jednej, jak i drugiej strony są bardzo wysokie i naprawdę trudno tak od razu jest wejść w nowy związek. Połączenia neuronalne w mózgu, które was cały czas łączą, są jeszcze świeże i one z czasem muszą dopiero zostać przytłumione, by w pełni otworzyć się na nowe relacje. Fajnym przykładem jest tutaj moja była, która po rozstaniu pisała sobie z kimś tam na Tinderze, nawet umawiała spotkanie, ale do takiego nigdy nie doszło, ponieważ jak mi później sama powiedziała, czułaby się z tym po prostu źle. Gdy była się kompletnie od ciebie odcięła, zablokowała cię na wszystkich komunikatorach, nie masz możliwości widywać się z nią regularnie gdzieś przy okazji innych spraw, to lepiej będzie odpuścić. Jednak siłą rzeczy, gdy macie regularny kontakt przy okazji jakichś wspólnych obowiązków lub wiesz, że cały czas możesz się z nią skontaktować, to masz możliwości wpływania na byłą, nawet jeśli teraz ona zapiera się, że nigdy do ciebie nie wróci. To, że ona teraz tak mówi, to nie znaczy, że później nie zmieni zdania, zwłaszcza gdy wykonasz szereg właściwych działań podnoszących twoją atrakcyjność. Niezależnie od tego, ile błędów popełniłeś, to musisz wiedzieć, że te związane ze złamaną równowagą zaangażowania jest stosunkowo łatwo naprawić. Wystarczy, że była nie będzie już miała pewności, że ty chcesz do niej wrócić. Natomiast jeśli chodzi o błędy logiczne, na przykład komunikacyjne, których efektem były ciągłe awantury, to pamiętaj, że emocje i tak są najważniejsze, a jeśli do tego jeszcze dołożysz swoją pozytywną zmianę, pokażesz, że pracujesz nad sobą i łamiesz te przeszkody logiczne, to ta logika w kontekście emocji straci na znaczeniu. Pamiętaj, że nie musisz w pełni rozwiązywać problemów logicznych, czasami nawet tak się nie da i nie jest to możliwe w krótkim czasie. Na przykład pełne rzucenie palenia papierosów. Najważniejsze jest to, żebyś pokazał, że pracujesz nad problemem. Robisz konkretne, stanowcze kroki i twoja była musi mieć pewność, że twoja zmiana nie skończy się zaraz po powrocie. Sam osobiście znam kilka takich przykładów, gdzie między partnerami cały czas pojawiają się jakieś przeszkody logiczne, rozstają się nawet raz na jakiś czas, ale potem i tak zawsze do siebie wracają, ponieważ są na tyle dla siebie wyzwaniem, chemia jest między nimi cały czas, że te przeszkody logiczne tracą na znaczeniu. Jeśli rozstaliście się, ponieważ zbyt wiele was różniło, na przykład kwestie stylu życia, kwestie religijne, chęci posiadania dzieci, to warto pamiętać o tym, że nie każdy musi do siebie pasować. Jeśli partnerka ma jakieś poglądy, które są dla ciebie nie do przeskoczenia i wiesz, że ona ich nie zmieni, to lepiej będzie odpuścić. Nawet jeśli teraz po rozstaniu za nią tęsknisz, to podejmowanie decyzji w takich emocjach nie jest dobrym rozwiązaniem. Umysł działa tak, że w pamięci trochę dłużej zostawia te pozytywne chwile niż te negatywne i wtedy po rozstaniu zaczynamy idealizować byłą partnerkę. Zanim podejmiesz tutaj decyzję o powrocie, to zastanów się, czy jesteś w stanie zaakceptować dzielące was kwestie. To, co mogę na pewno powiedzieć z mojej perspektywy, to to, że do byłej na pewno nie warto wracać, gdy jej zachowania są wyraźnie toksyczne. Przykładowo sterowanie i manipulacja, wzbudzanie poczucia winy, agresja, niestałość w uczuciach i skłonność do zdrady. Jeśli wiesz z dużym prawdopodobieństwem, że po powrocie te same zachowania będą się powtarzać, to lepiej będzie o byłej zapomnieć.
Gdy doszło do romansu z twojej strony, to wbrew potocznemu myśleniu nie jest to sprawa beznadziejna. Mianowicie moment, w którym twoja partnerka dowiedziała się o zdradzie, był momentem, w którym stałeś się dla niej ogromnym wyzwaniem. Jej emocje bardzo mocno poszybowały do góry, ale niestety teraz największą przeszkodą jest to, że wraz z tymi emocjami do góry też bardzo mocno poszła wrogość i nieufność do ciebie. W tej sytuacji najważniejsze będzie to, żeby złagodzić tę wrogość, zadośćuczynić i odbudować zaufanie. Będziesz musiał być teraz w pełni transparentny, złamać wszystkie przeszkody logiczne, jakie były między wami i rozwiązać wszystkie dotychczasowe konflikty. W zasadzie powinieneś tutaj dążyć do takiej sytuacji, w której partnerka będzie mogła powiedzieć, że stałeś się jej ideałem. I właśnie w takiej sytuacji twoja szeroko rozumiana atrakcyjność może dopiero przyćmić ból spowodowany zdradą. Pamiętaj, że w żadnej sytuacji nigdy nie będziesz mieć pewności tego, że wrócisz do ukochanej osoby. Jednak można te szanse zmniejszyć, działając samemu, lub zwiększyć, działając ze sprawdzonymi metodami. Dlatego koniecznie zapoznaj się z tym filmem o strategii ratowania związków. Jeśli nadal zastanawiasz się, czy warto wrócić do byłej, to proszę odpowiedz sobie na te pytania. Czy była dziewczyna jest już w kimś zakochana? Czy masz możliwość kontaktu z byłą? Czy dzieliły was mocne różnice w światopoglądzie i czy jesteś w stanie te różnice zaakceptować? Czy jesteś gotów wrócić do byłej partnerki, nawet jeśli będą powtarzały się te same negatywne zachowania z jej strony? Czy byłaś z wyjątkową i wartościową osobą, o którą warto się starać? Czy gdyby teraz interesowała się tobą inna wartościowa osoba, to czy nadal chciałbyś do byłej wracać? Jeśli doszedłeś do wniosku, że twoja była jest wartościową osobą i na pewno chcesz się o nią starać, to koniecznie obejrzyj ten film, w którym dowiesz się, co zrobić, by wrócić do ukochanej.